Czego tu szukasz?
Możemy ruszać?
Przygoda Brygidy okazała się ciekawsza niż się spodziewałem.
Opowiadaj.
Baron Kimbolt wynajął ludzi, którzy mieli zamordować królewskie dzieci.
Skurwysyn. Foltest nigdy mu nie ufał i miał rację.
To jednak hrabia Maravel porwał Anais. Chciał przekazać dzieci Nilfgaardczykom, lecz Bussi zginął.
Nie no, kurwa, Radowid to jedno, ale Nilfgaard? Niech no tylko dostanę Maravela w swoje ręce.
Nie dostaniesz. Dostarczyłem Natalisowi dowody wskazujące na winę ich obu, ale konetabl zdecydował się poprosić Kimbolta o pomoc i aresztował Maravela.
Mądrze zrobił. Na Kimbolta przyjdzie jeszcze czas, a Maravela należało szybko usunąć. Zdrada to zdrada. Powinni ściąć mu głowę. Możemy ruszać?
Jestem gotowy.
W takim razie Detmold już nie żyje.
Domyślam się, że nie masz żadnego planu.
Mam. Musimy zabić Detmolda i wykraść królewskie dziecko.
Nigdy nie lubiłeś iść na żywioł, co?
Miałem dobrego nauczyciela.
Widziałeś? Detmold znowu postawił sobie tę magiczną barierę. Podobno żaden dźwięk przez nią nie przechodzi.
Strach pomyśleć, co on tam w środku wyprawia.
A wy tu czego?
Mamy sprawę do Detmolda.
Czarodziej jest zajęty. Nikt nie może mu przeszkadzać.
Nie poznajecie mnie?
A powinniśmy?
Pewnie, że powinniście. Chyba że nie zależy wam na awansie.
E? Cóżeś za jeden?
Teraz!
Nie chcę żadnych nieproszonych gości. Szybko! Na górę! Podrzuć mnie! Idź dołem, ja pobiegnę murami.
Zamknąć tę przeklętą bramę!
Razem, razem! Bronić!
Jeszcze chwila! Zaraz ją odblokuję!
Drugi oddział!
Załatwiłem ich!
Zablokować przejście!
I tak zapłaci za wszystko! Gotowe, Geralt!
Pośpiesz się, już tu są! Zdechniesz!
Przysłać wsparcie! Zablokować te chędożone przejście! Zewrzeć szereg! Razem, razem! Bronić przejścia!
Tu już... Geralt, mam kuszę! Wystaw mi!
Zająć pozycję, kurwie syny! Zewrzeć szeregi! Trzymać pozycję, ani kroku w tył! Naprzód!
Na nich!
Za Henselta!
Nieźle idzie, Geralt!
Na nich!
Vernon,
Zrobię ci z życia gulasz! Nogi ci z życia powyrywam! Za króla! Zrobię ci z życia gulasz!
Pożegnaj się z życiem!
Zrobię ci z życi gulasz!
I tak zdechniesz!
Z tego co słyszę, jest bardzo zajęty. Jak psia krew. Istnieje tylko jedna zbrodnia, której żadna cywilizacja nie jest w stanie wybaczyć lub odkupić. Królobójstwo. Złamanie praw boskich i ludzkich. Cios w samo serce systemu społecznego. Przyjęło się uważać, że ci, co mają władzę, są bezkarni. Nie podlegają osądom moralnym, sami je stanowiąc. Stoją ponad prawem. Krew Henselta splamiła ręce moje i Roche'a. Mogłem zatrzymać Vernona, ale nie chciałem. Henselt jest już zimnym trupem, a niebieskie pasy śmieją się w zaświatach.
Tam, taram, tam, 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 taram, tam, tam. Widziałeś orszak Radowida? Naprawdę, słowo daję. Ten gówniarz myśli, że jest królem świata. Po tym, co ostatnio działo się w Redanii, w ogóle nie powinien się tu pokazywać. Jeśli wyrośnie na drugiego Wizimira, to szczerze mu życzę, by skończył jak pierwszy. <laughs> I ta jego kreacja. Widziałeś? No dobrze. Uwiniemy się jeszcze. Gacie w dół. A, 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 złamałeś mi rękę! A, a, złamałeś mi rękę! Wiesz, ile jest warta, suczy synu?
Teraz jest już gówno warta, jak cały ty!
Czego chcesz? Dam ci wszystko!
Nie jesteś w stanie oddać tego, co zabrałeś. Zadowolę się odcięciem ci jaj i poderżnięciem gardła. Zbieraj, coś posiał. Czas uwolnić córkę Foltesta.
Litości on mnie przymusił!
Nic ci nie jest? Jestem Vernon Roche z Temerii, a to Wiedźmin Geralt.
Jest przerażona.
Jeśli Detmold ją tknął, zabiję kurwiego syna jeszcze raz.
Co zrobisz z dzieckiem, Vernon?
Mam umowę z Radowidem, a Vernon Roche zawsze dotrzymuje słowa.
Królowie dotrzymują słowa tylko wtedy, kiedy jest im to na rękę.
Byliśmy u niego razem. Słyszałeś, co powiedział.
Wtedy jeszcze nie miałeś Anais. Teraz już masz. Powinieneś rozważyć wszystkie możliwości.
Jestem żołnierzem, nie dyplomatą.
To zacznij myśleć jak dyplomata. Decydujesz o przyszłości Temerii.
Jaki interes może mieć Radowid w utrzymaniu niepodległości Temerii?
Ożeni się z Anais i połączy dwa królestwa.
Anais jest nieletnia.
Ale dorośnie. Taka unia mogłaby się oprzeć nawet Nilfgaardowi.
Anais nieprędko włoży koronę. Przez ten czas wiele może się wydarzyć.
Pewnie, że tak. Ale nie da się wszystkiego przewidzieć.
Myślę, że warto spróbować z Temerią. Zastanówmy się, co możesz zrobić.
Albo złamać umowę z Radowidem, albo jej dotrzymać.
Załóżmy, że ją złamiesz.
Mam kolejnego wroga.
Sam mówiłeś, że umiesz sobie z nimi radzić. W Loc Muinne jest też delegacja Temerii. Może warto rozważyć wydanie im dziecka.
Jan Natalis. Dobry żołnierz, ale marny polityk.
Możliwe. Natalis nie jest mistrzem dyplomacji, ale jego babka i twoja babka robiły w tej samej ziemi. Twój dziad i jego dziad rąbali tych samych wrogów.
Jeżeli zaprowadzę dziecko do Natalisa, wybuchnie wojna domowa. Baronowie uznają jej dziedzictwo tylko wtedy, kiedy będą czuli but na karku.
Nie twierdzę, że wydanie Anais Temerczykom rozwiąże wszystkie problemy. Wolność jest cenna, Vernon, ale ten tylko się dowie, kto ją stracił. Zastanowiłeś się, co powiedzą w Temerii na wieść, że Vernon Roche wydał dziedziczkę głowie obcego państwa?
Jeżeli Radowid dotrzyma słowa, możliwe, że będą mnie nosić na rękach.
Uważaj, Vernon. Wkraczasz na śliski teren. Piętno zdrajcy łatwo odcisnąć, trudniej się go pozbyć.
Masz rację. Idziemy do Natalisa. Chodź, maleńka. Zaprowadzę cię w bezpieczne miejsce. Czas uwolnić córkę Foltesta. Nic ci nie jestem we...
Jest przy...
Jeśli d...
Co zrobi?
mam um...
Królowie, wtedy powinieneś to zacz...
By... Jestem...
Zastanówmy się, co...
Albo złamać umowę z Radowidem, albo jej dotrzymać.
Załóżmy, że ją złamiesz. Sam mówi...
Jan na...
Możliwe.
Jeżeli...
Radowid poradzi sobie z baronami Temerii. Pytanie tylko, czy będzie potrafił się zatrzymać.
Ryzyko jest duże, ale trzeba komuś zaufać. Wybieram między wojną domową a niepewnym, ale jednak przymierzem z Redanią.
Wojna, w której brat staje przeciwko bratu, to przekleństwo.
Dlatego dziecko trafi do Radowida. Chodź, Anais. Zaprowadzę cię w bezpieczne miejsce.
Zdaje się, że ktoś nam zapewnił eskortę.
W imieniu króla Radowida domagamy się wydania dziecka Louizy Lavalette.
Szkoda, że nie przybyliście wcześniej.
Zważ, do kogo mówisz.
Zważ na trupy tych, którzy byli dla nas nieuprzejmi.
Masz szczęście, że Radowid kazał nam zachować spokój.
Osobiście pójdę mu za to podziękować.
Nie ufaj Radowidowi, Vernon.
Bądź spokojny. Nigdy bym sobie nie darował, gdyby dziedziczce korony Foltesta stała się krzywda.
Nie spuszczaj dziecka z oczu. Nie zdziwiłbym się, gdyby Radowid maczał palce w śmierci Busiego.
Wszystko jest możliwe. Anais to ostatnia szansa na niepodległość Temerii. Nie dziś, nie jutro, ale dzień wolności nadejdzie.
Załóżmy, że Radowid zaproponuje ci służbę koronie Redanii.
Niewykluczone. Co radzisz?
Ostrożność. Jak zawsze w układach z królami.
Nie zapominaj, że na układach ze mną gorzej wychodzą królowie. Śmierć tego łajdaka sprawiła, że wreszcie mogę odetchnąć.
Zemsta pozwala zrzucić z siebie ciężar przeszłości, ale nie pozostaje bez wpływu na przyszłość.